I tak właśnie odpala te autko, kiedy jest zimne. Cześć, witam. Dawno nic nie pokazywałem nowego na swoim kanale i naszło mnie tchnienie, aby zaprezentować Wam y, nasz wóz zaopatrzenia technicznego, czyli auto marki Honker o oznaczeniu dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Nie wiem, czy do końca jest to poprawne jego oznaczenie, ale tak widnieje w dowodzie rejestracyjnym i podejrzewam, że taki jest właśnie jego typ. O co chodzi z tym samochodem w naszym gospodarstwie? Kiedyś, mając już większe ilości hektarów, potrzebowaliśmy sprzętu, który idealnie nadawałby się do dostarczania jakichkolwiek narzędzi w każdym miejscu na polu, w każdym miejscu w terenie, aby można było szybko i sprawnie usunąć jakąś awarię danej maszyny. I po kilku tygodniach przeglądania wielu stron internetowych, przeglądania różnych aukcji, czytania na forach, komentarzy, opinii, wypowiedzi, wybór padł na takiego Honkera. Założeniem też zakupu auta do gospodarstwa było to, że auto terenowe musi być tanie w zakupie, tanie w eksploatacji i przede wszystkim proste konstrukcyjnie. Żadnej elektroniki, żadnych dodatkowych bajerów, ponieważ auto ma służyć głównie do, tak jak wspominałem wcześniej, do dostarczania jakichkolwiek narzędzi, do dowożenia paliwa. Kiedyś było tak też wykorzystywane, przewożenia jakichś tam drobnych spraw, części właśnie też od sprzętów, tak jak przykładowo zawieźć gdzieś silnik, do niego się wkłada bez problemu, ponieważ ma on ładowność siedemset kilo i to nie stanowi dla niego żadnego problemu. Musi być bardzo uniwersalne. I taki właśnie Honker spełniał te wszystkie oczekiwania, dlatego też wybór padł właśnie na niego. Ma on silnik dwa cztery T D marki Andoria o mocy stu piętnastu koni. Fabrycznie był on wyposażony w silnik osiemdziesiąt cztery konie, wolnossący, ale tu już to była nasza ingerencja. Został wsadzony do niego e, turbodiesel, czyli też Andoria, tylko turbo doładowana. Skrzynia biegów produkcji Tczew, pięciobiegowa, z reduktorem.
Auto posiada, jak wiadomo, napęd na cztery koła. Yy, tylny napęd jest stały, dołączany jest tylko przód. Jest on na resorze, na mostach. Szkoda tylko, że nie posiada blokad, ale przy jego właściwościach terenowych te blokady zdają się, no, są zbędne. Powiem szczerze, że ja jeszcze ani tata od tych kilku lat, jak go eksploatujemy, nigdzie go nie utopiłem, ani tacie też to się nie udało. A ze względu na to, że od razu po zakupie uzbroiliśmy go właśnie w takie ogumienie, tak zwane Simexy. Są to nalewki, ale znawcy tematu wiedzą o to, o co chodzi. Bieżnik to podstawowy, yy, podstawowa sprawa w każdym aucie terenowym. Opona i bieżnik. Chociaż tak na dobrą sprawę to w każdym sprzęcie opona jest podstawową sprawą, bo jest to jedyny element łączący pojazd z podłożem. Ale przy tym aucie taki właśnie rodzaj ogumienia spełnia się wyśmienicie. Zresztą pokażemy to w dalszej części materiału. I w tym momencie powiem Wam tak, ja nie mogę się powstrzymać, żeby tego nie powiedzieć. A chodzi mi o to, że to auto nie jest taką typową końską spierdoliną, jak nazywa to słynny krytyk wszelkich aut minionej epoki. Wszystko to, co on mówi, to, to nie jest tak. Ja oglądałem jego materiały, pozdrawiam też serdecznie tego pana. I powiem szczerze, że dobrze wszyscy o tym wiemy, że każdy pojazd, każdy sprzęt jest y, tak awaryjny i w takim stanie, w jakim on został, przez kogo on został eksploatowany, tak? Nie oszukujmy się, jeżeli jest prawidłowa eksploatacja, jeżeli mm, dbamy o ten pojazd, robimy wszystko tak jak trzeba, nie używamy go tylko do tłuczenia, dobijania, yy, rozrywania i tak dalej, no to ten pojazd, to każdy jeden pojazd będzie służył, każdy jeden sprzęt, każdy jeden, każda jedna maszyna. To jest prosta zasada. I nie wiem, czemu tak wieszają wszyscy psy na tym samochodzie. Do nas, tak jak na gospodarstwo, według naszych potrzeb, to jest świat i ludzie, to jest wszystko w zupełności wystarczające. Wiem, że na potrzeby wojska, gdzie one były głównie wykorzystywane, no wojskowi oczekiwali czegoś innego, jeździli tym, mówią co innego, no wszystko wedle uznania, tak? To jest wszystko punkt widzenia, zależy od punktu siedzenia. Ja tutaj przedstawiam tą sytuację od strony gospodarstwa, do czego on jest właśnie tutaj wykorzystywany i nie mam zastrzeżeń do tego samochodu tak osobiście. No wiadomo, ma parę swoich minusów, ale plusy w eksploatacji takiej, jak my tutaj prowadzimy jego, są dużo, dużo znacznie większe. Ale przejdźmy już teraz do aspektów czysto technicznych. Tak jak wspominałem na początku materiału, siedzi tutaj turbo doładowana jednostka Andorii na pompie sekcyjnej rzędowej.
Na pasku rozrządu z wałkiem umieszczonym u góry w głowicy. Był tutaj fabrycznie silnik wolno ssący, no ale został właśnie zmieniony na turbo doładowany o mocy stu piętnastu koni. Co mogę powiedzieć o tej jednostce? No chyba wiele osób zna ten silnik, wie, o co chodzi. Wiele osób wiesza na nim te psy. Nie wiem dlaczego. Ja tam nie mam do niego żadnych zastrzeżeń. Choć powiem szczerze, że na masę tego pojazdu, czyli Honker waży coś około dwóch ton i stu kilogramów, no mógłby być tutaj mocniejszy silniczek. Ja obstawiam gdzieś na jakieś sto pięćdziesiąt sto osiemdziesiąt koni. Ten silnik, jeżeli chodzi o prędkości tego auta na asfalcie, no, no nie jest jakimś yy, cudem, de, nie jest jakimś demonem prędkości ten samochód. Właśnie dlatego, że no, do większych prędkości ta jednostka nie jest wystarczająca. Ale te osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt spokojnie można się nim przemieszczać. Jeżeli chodzi o teren, daje sobie on świetnie radę z reduktorem yy, na skrzyni biegów. Można powiedzieć, że nic dodać, nic ująć. Ale jeżeli ktoś liczy na jeżdżenie autem terenowym sto pięćdziesiąt dwieście na godzinę, no to niestety taki honker z tym silnikiem no nie jest do tego. To jest wręcz chyba niemożliwe, aby osiągać nim takie prędkości. Ale na spokojną jazdę terenową i do tego, aby auto robiło robotę taką, jak ma robić, jest w zupełności w stu procentach wystarczający. Były tutaj fabrycznie też montowane jednostki Iveco. Nie wiem, nie miałem z nią do czynienia. Jeżeli ktoś tam miał, to niech tam się trochę wypowie w komentarzach. Krótko zwięźlej na temat, jak to się sprawowało. Ja tutaj robiłem remont kapitalny tego silnika, ze względu na to, że wypaliło nam dziurę w tłoku, a jak już go kupowaliśmy w tym dwa tysiące piętnastym roku, to właśnie on był kupowany przez ten silnik, że był w słabej kondycji, strasznie mocno kopcił na niebiesko, yy, nie pracował on dobrze i po jakimś czasie jeżdżenia po prostu wyszło, o co mu chodzi. I był przeze mnie remontowany kilka lat temu. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten silniczek. Skrzynia biegów, tak jak wspominałem, jest pięciobiegowa z reduktorem. Też fajnie te przełożenia w niej są dobrane. Nie ma tutaj żadnych jakichś dużych przeskoków, przepaści. Yy, bardzo dobrze po przełączeniu na reduktor radzi sobie ta skrzynia na każdym terenie. Nie mam żadnych do niej zastrzeżeń. Tak jak widzicie, auto jest tutaj zakonserwowane przez nas, bo jest też bardzo duży mit, legenda, że one już gniły na deskach kreślarskich, że one gniły na potęgę.
Że tutaj rdza to jest ich główny, że tak powiem, element życia codziennego. No właśnie nie, no to wszystko się sprowadza właśnie do eksploatacji. Może fabrycznie były słabo zabezpieczane, może tutaj y, zbyt słaba blacha została zastosowana, ale jeżeli ktoś y, przyłoży się do tego, aby zabezpieczyć samemu taki pojazd, to jest on w zupełności bardzo, bardzo długowieczny. Co do dalszych elementów konstrukcji, jak dobrze wiemy, samochód jest na ramie, ma mosty sztywne, mosty na resorach, nie jest tutaj zawieszenie na układzie wielowahaczowym, czy coś w tym stylu, czy na wahaczach, prościej mówiąc. Typowo, prosto, sztywny most, resor, amortyzator, odbojnik, nic tutaj skomplikowanego. Przednia oś ma hamulce tarczowe, tylny most znowuż jest na bębnach. Tak to mniej więcej wygląda. Układ napędowy jest solidny. Nam nie, nie zdarzyło się, czy to na tym ogumieniu, czy na jakimś innym, e, tym poprzednim. Nie zdarzyło się, żeby się coś ogólnie rozerwało, uszkodziło. Mosty z przodu mamy na, oj, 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 na krzyżakach. I jest to bardzo proste. Tak, zgadza się. Honker znaczy trochę teren, ale to jest tylko i wyłącznie moja wina, ze względu na złe złożenie przedniego uszczelniacza. To akurat ja nawaliłem. Co dalej mógłbym o nim powiedzieć? Jeżeli chodzi o tylną pakę, to tak jak wspominałem, o, proszę bardzo, takie opony były w nim poprzednio i to po prostu są sliki, ale na zapasówkę nie trzeba nic lepszego. Jeżeli chodzi o tył, zobaczcie, to jest taka pusta wersja. Powinny tu być po bokach fabrycznie chyba ławki do przewożenia osób, ale w naszym tutaj tego nie było. Został trochę tak poobijany, powygłuszany w miarę możliwości. Zbiornik paliwa no w naszym egzemplarzu znajduje się tutaj ze względu na to, że było bardzo problematyczne jego montowanie. Był on dziurawy, był kilkakrotnie spawany i tata zdecydował, żeby wsadzić go tutaj wyżej, żeby w razie jakichś różnych wycieków czy nie wycieków, czy cokolwiek by się z nim działo, był bardzo łatwo dostępny i bardzo e, mocno, szybko demontowalny. Tak więc dlatego tutaj trafił. To jest, to jest tylko i wyłącznie przeróbka mojego taty.
Tutaj na tą pojemną pakę było wielokrotnie ładowane wiele różnych rzeczy. Od silników poprzez bandę ludzi oraz wałki, metry, drewno, nie drewno, cuda na kiju. A dlaczego mówię drewno? Dlatego, że była taka sytuacja tym honkerem, że tata pojechał po drewno do lasu, sześćdziesiątką z jedną przyczepą, no i utknął, po prostu się zakopał, dzwonił do mnie i mówi: przyjedź, trzeba mnie wyciągnąć. Ja mówię, dobra, mówię, to wezmę drugą sześćdziesiątkę, łańcuch i jadę. Tata mówi, nie, co ty, weź honkera. Mówię, honkerem chcesz wyciągać? Tak, mówi, dawaj honkera. Wziąłem go, pojechałem do tego lasu. Naładowaliśmy jeszcze drewna gdzieś do połowy. Do połowy był założony wałkami, metrami, nie wiem jak zwał, tak zwał te drewno. Ja tam żadnym leśnym ludkiem nie jestem, to nie znam się <laughs> dokładnie na tym. I po zaczepieniu do sześćdziesiątki i załączeniu napędu, bez problemu sześćdziesiątka z przyczepą została wyciągnięta i mało tego, została jeszcze wciągnięta na górę. Było tak dosyć stromo, było też ślisko. Auto poradzi, auto poradziło sobie z tym wyzwaniem bez najmniejszego problemu. Co do historii takiego honkera, no ja mogę powiedzieć tylko tyle, że ten egzemplarz jest z dwutysięcznego roku, ale jeżeli chodzi o takie grubsze sprawy, czyli tak jak on tam był projektowany, kto go konstruował, w jakich latach był produkowany, takie typowe dane, można powiedzieć fabryczne, no ja nie jestem takim znawcą tematu i tego po prostu no nie powiem, bo nie wiem, tak. Wiem tylko tyle, że no były produkowane one w zakładach w Lublinie, w F S C. Znam tam historię, że te F S C jak upadło, chyba tam były próby przejmowania. Nie znam, dobra, nie będę tutaj czarował, bo po prostu tego tematu nie znam. Nie jestem jakimś wielkim wielbicielem, fanem, znawcą tego całego, tej całej marki. Wiem tylko tyle, co ja go tutaj mam i go eksploatuję. Tak więc pod ten, pod tym kątem się nie wypowiadam. Ale tak bokiem mówiąc, elegancko honker pasuje do, do Stara sześć sześć zero. Taki wojskowy komplecik. Co mogę więcej dodać? Może zajrzyjmy do środka. Tutaj nie ma jakichś też cudów, ze względu na to, że jest trochę przez nas rozbrojony. To widać, drzwi otwierają się pod bardzo, bardzo dużym kątem i one nie mają tutaj żadnego ogranicznika. Nie wiem, czemu ktoś to tak wymyślił, ale tak to jest. Tak on tutaj się prezentuje. Proszę bardzo, bardzo prosty, bardzo przejrzysty.
Każdy jeden element. Tutaj jest założony osobny wskaźnik do ładowania. To jest też ingerencja mojego taty. Tu jak widzicie nie ma tych zasłon, zabudów. Ze względu na to, że przy wszelkich przeróbkach, jak zostało to już zdemontowane, to nie zostało ponownie zamontowane. No i też nie oszukujmy się, że tutaj po prostu jest dużo łatwa, yy, dużo większa dostępność do usunięcia jakiejkolwiek usterki. Tutaj mieliśmy z nim wiele problemów, jeżeli chodzi o instalację, ale to już wynika z przeróbek, jakie tu mój tata kombinował. I tutaj tak naprawdę mówiąc namieszał, później to podochodzić trochę był problem, ale jakoś to się udało zrobić. Tu mamy, proszę bardzo, dźwignię zmiany biegów, jest bardzo długa. Tutaj w poszczególnych dźwigniach mamy reduktor, tu dołączanie napędu. Wszystko w nim tutaj jest akurat sprawne, ponieważ jego awaryjność no, no nie jest duża. Jeżeli chodzi o silnik, skrzynię i mosty, my oprócz silnika nie dotykaliśmy się do niczego więcej. Cały ten reduktor i mosty przez nas nie były nigdy robione. Jedyne co było zaglądane to do hamulców, ponieważ wiadomo, hamulce to jest rzecz eksploatacyjna. Wysiadły po prostu klocki, wysiadły bębny, zesztywniał ręczny, takie typowe, typowe drobnostki. Tak jak jeszcze widzicie też na górze, autko ma szyberdach. To już montował mój tato. No i co tu mogę więcej dodać? Chyba raczej starczy już tego gadania. Jedziemy na małą przejażdżkę, pojeździmy po polu, po świeżej orce, pojeździmy trochę po terenie i pokażemy, co, co to naprawdę potrafi. Wołam tatę, ponieważ ja będę nagrywał, tata będzie śmigał. Zobaczymy, jak to wypadnie. Dobra, jesteśmy już w środku. Chodź, wsiadaj. Pokażę też procedurę odpalania tego auta. No, jak nie pierdolniesz, to nie pojedziesz. Przekręcamy kluczyk i czekamy teraz dłuższą chwilę, aż świece żarowe się zagrzeją. Tutaj mamy komorę, komorę pośrednią. Tak? Dobrze mówię, komorę pośrednią spalania. Nie jest tutaj wtrysk bezpośredni do cylindra. Gaz do końca. W naszym jest tu odpalanie już nie w stacyjce, tylko na boku w przycisku. No i pracuje. Pali dobrze, pracuje ładnie. Cóż więcej, więcej chcieć. E, mała zmiana organizacyjna, musieliśmy się przesiąść, bo ja przecież mam nagrywać, to nagrywać i jechać nie dam rady. Siadł tata za kierownicę i jedziemy gdzieś w teren. I zaraz się tutaj zabawimy. Drogę już dobrze znacie. Wielokrotnie już nagrywana i ujeżdżana w różnych, przez różne sprzęty i już ujmowana w różnych materiałach.
Dobra, co żeśmy na początek wybrali? Tu mamy świeżo zaorane pole. Orkę wykonywałem dosłownie wczoraj. Nogi wpadają w całości. Wjedziemy honkerem bez przedniego napędu na samym tyle. Wjeżdżaj. Widzicie, to jest sam tył napęd. Takie pole i takie warunki to nie są dla niego żadną przeszkodą. O, komuś, komuś się wbił wsteczny. Jeden krzyżak stuka. W ten, w ten właśnie sposób są robione nagrania w trakcie orki kierowcami, czy też ostatni odcinek z siewu, czy też różne inne e, takie typowe nagrania w trakcie jazdy fendtami. Kolejne wyzwanie dla honkera to jest staw, który pogłębiamy. No i tutaj się nie ma czym za bardzo chwalić, bo tutaj w tym stawie powinna być woda. Kiedyś była woda, ale jest tak sucho, że nie ma tej wody. Tata wjeżdża do tego stawu, bo tu jest, tak jak widzicie, bardzo sucho. A ja wychodzę, bo on będzie przejeżdżał przez krzaki. Szybko, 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 uda mi się to. Proszę bardzo. Jedź! Jedź jeszcze raz! O, i mamy nowy wjazd do stawu. Tam jest tutaj, tam jest właśnie zrobiony taki wjazd, bo ja tutaj czyściłem go trochę fadromą. Na ten temat będzie osobny materiał. Czekamy, aż podjedzie.
Żaden problem. Zrobimy jeszcze inne wyzwanie. Dobra, mamy jeszcze taką wizję, że yy, tata wjeżdża teraz od tej bardziej łagodnej strony i przejeżdża, będzie wyjeżdżał pod bardziej stromy zjazd. Tu może na przykładzie, no tu tego za bardzo nie widać. Tu jest tak bardziej ostro. No dobra. Dawaj. Nie, no to to nie jest żaden teren, kurde. Dobra, szukamy dalej. Dobra, mamy kolejne miejsce. Nie wiem, czy pamiętacie. Dalej jest to nasyp remontowanej linii kolejowej. Tutaj, gdzie wjeżdżałem starym pszczołom. Jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, ale tu już robiliśmy próby. To też nie jest żaden teren dla niego. Dawaj. Też bierze to bez problemu. No i, no i nie ma terenu dla niego. Myślimy, gdzie jeszcze pojechać. Nie wiem, nie wiem, gdzie tu nim jechać. Jedziemy nad jezioro. Na bardziej mokre tematy. No jest taka skromna, gliniasta góra. O, dojedziemy do samego jeziora. O, ładne widoczki. Może tam się uda coś ciekawszego wymyśleć. Pojechał. Przyjechaliśmy nad jezioro na taką też stromą, glinianą, gliniastą, glinianą górę. O, tutaj się jeździ jak, jak na łyżwach. Ale to też nie będzie nic za bardzo spektakularnego, mi się wydaje, bo nie ma, nie mamy po prostu zbytnio lepszego terenu do tego. Jakieś bagna, nie bagna, mokradła. No, no nie ma tego za bardzo, bo jest po prostu u nas za sucho. Ja podejdę szybko pod górę. Jak się nie wywrócę, mam nadzieję.
Miota nim jak szatan. Dobra, słuchajcie. Szukaliśmy cały czas terenu. Trochę u nas krucho jest. Ale wyszło tak, że tato się zdenerwował. Nie może nic znaleźć ciekawego. Mówi, wjeżdżam w trzcinowisko, wjeżdżam w te mokradła, mówi. Proszę bardzo. Nie wiem, gdzie on zajedzie. Nie, no tu nie ma terenu na to. Na to autko. Poważnie. Przejechał tak skromnie. Wjeżdżaj głębiej. No to wjeżdża głębiej. Podjedzie pod krzaki. No trudno, moi drodzy widzowie. No ja też mam niedosyt. Nie mamy terenu na niego. Wszędzie jest
No za słabo, po prostu dla niego za słabo, ale to też o czymś świadczy, no nie? Że, że autko nie ma przed sobą żadnych przeszkód. No dobra. To było na tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że będzie się Wam podobał. Wszystkiego dobrego życzę. Do następnego. Cześć.